Siema widzowie, z tej strony ja, Wiz od Luzaka i powiem wam się, ta drama mi się bardzo mi się nie podoba. Powiem wam na trzy minutki, co on zrobił, ten wiewiór. Nazywa się Wiewiór R P R X i ma więcej subskrybentów niż on. I myślę się tego dobrego subskrybować, a nie tego złego, który go wyzywa i daje zdjęcie jakiegoś dwulatka. On jest jakiś trochę nienormalny. Bo jak jakiś dzieciak musi go wyzywać za nic, to trochę nienormalne. Ale powiem wam, zobaczcie, co u niego znalazłem. Zobaczcie, ma sześćset jedenaście subskrybentów i dwanaście filmów. Zobaczcie na ten film, który wa zaraz wam wypuszczę, bo to jest chore.
Hej widzowie, tutaj Wiewiór Roblox. Hej widzowie, dzisiaj porozmawiamy o najgorszym kanale na polskim YouTubie, czyli Luzakk. Kradnie on filmy, za co dostał na starym kanale bana. I jest kidosem, który sra i szcza do pampersa jeszcze. Myśli, że ma widzów, a nikt jego filmów prawie nie ogląda, co widać po wyświetleniach. Ten kidos hejtuje dużych youtuberów takich jak Sajek albo Osuch, bo zazdrości im sławy i pieniędzy z YouTube. Po stylu wypowiadania się tego dzieciaka widać, że ma około dziesięć lat. Dodaje on często posty na kartę społeczność, ale każdy ma to w dupie i nikt ich nie czyta. Oceniam jego kanał na zero na dziesięć. Jakby się dało dać mniejszą ocenę, to bym ją dał.
Widzicie, co on robi? To on jest jakiś porąbany. I powiem wam o tym drugim. Przez niego usuną wszystkie filmy, a ja oglądałem jego filmy. To nara w kolejnym odcinku. I zostawcie łapki w górę, bo bez tych łapek w górę nie pójdziemy po sto subskrypcji. Nara.